Przyjechałam na studia już prawie 5 lat temu. To była komputerowa grafika i programowanie gier. I później zdecydowałam, że zostanę już tutaj tak na stale. Mam tutaj koleżanek, przyjacielek. Już przyzwyczaiłam być tutaj i no nie chciałam już wracać. Przeprowadzałam z Warszawy tutaj z powrotem do Łodzi i chyba wysyłałam do dużo firm jakichś, ale odpisali mnie od Transition. Przeszłam przez tą rozmowę kwalifikacyjną, pogadałam jeszcze później z osobą, która tutaj pracowała. No i wszystko mnie pasowało i zdecydowałam, że będę tutaj pracować. I widzę, że jakby na początku czegoś tam nie wiedziałam, jak zaczynam jakiś nowy projekt, to nie wiem dokładnie, jak to będzie wyglądało, co będę dokładnie robić, a już jakby pod koniec, jak już koniec projektu, to widzę, aha, nauczyłam tego i tego, a na początku tego nie wiedziałam. Jest gdzie można rozwinąć dalej, można, jak chcesz, coś tam jedną ścieżkę wybrać, inną. No, naprawdę jest wielki tutaj rozwój. Jako specjalisty, jako takiej osobowości. Nie widzę, żeby była jakaś taka różnica między jak pracujemy w Ukrainie i w Polsce. Prawie jest to samo. Podoba mi się tutaj, że zawsze możesz pracować na zdalniej. Nie ma takiego, że powinien przyjść o 8 i popracować do 16. Takiego nie mamy. To już bardziej zależy od tego, jak ci pasuje. Możesz przyjść o której chcesz tak <laughs> naprawdę. No, mnie podoba przyjść tak trochę wcześniej, później wychodzisz koło 15 i masz cały dzień wolny, ale też mogę przyjść i na 9, nikt nic nie powie. No oczywiście jak nie masz jakichś spotkań. Mnie podoba pracować w biurze, przychodzić, pogadać tutaj z kolegami, wyjść na jakąś kawę. Mamy jeszcze słodkie środy. Nie myślałam jeszcze aż na tyle, kim by chciałam być za 5-10 lat. No, myślę, że bardziej by chciałam rozwinąć jako skryptowanie, bo to tak naprawdę potrzebujemy. Zawsze jak coś, jakiś problem, to mogę do kogokolwiek jakby tak podejść i zapytać, ja czegoś tam nie rozumiem, proszę mnie pomóc. Zawsze otrzymam tę pomocy. Pracowałam już w Polsce w innej firmie i tam już była taka trochę różnica, że ktoś jest, jak jest szefem, a jak ja jestem na najniższym stanowisku, no to już tam była różnica. Tutaj tej różnicy naprawdę nie ma.